Boję.
Czego się boisz?
A jak ja umrę?
To już nie będzie twoje zmartwienie chyba, nie? Wyciągnij ręce przed siebie.
Mhm. Dobra, chwila. A długo się leci?
Zobaczymy, sama sprawdzisz. Ja ci nic nie będę spoilerował.
O ja pierdolę.
Ja nie skaczę, bo się boję.
Przepraszam. Nie nagrywa się jeszcze.
Wystaw rękę przed siebie. Jest już odpalona kamerka. Spójrz w kamerę. Jakieś ostatnie słowa?
Nie, jeszcze nie ostatnie, proszę pana.
Dlaczego?
Nie, bo ja nie umieram.
A, dobry plan. Podoba mi się takie podejście. Pewność siebie, fajnie. Dołóż drugą rękę.
Chwila, nie.
Dlaczego nie?
Ale jak dołożę, to ja muszę od razu polecieć, wie pan?
Dobra.
Dobra, chwila. Muszę to przetrawić.
Ale co tu przetrawiać?
Yy, a ile, ile się skacze?
Wyjechałaś dziewięćdziesiąt metrów nad ziemię.
Jak długo się leci?
Nie mam pojęcia, ja nigdy nie skakałem.
Wie pan. Niech pan mnie nie kłamie, <laughs> proszę.
Totalnie, jakby jak przyszedłem tu do pracy pierwszego dnia już był wypadek, ja powiedziałem, że ja skakać nie będę.
Nie, nie, nie. Boże.
Totalnie ci szczerze.
Czemu ja na pana trafiłam? Nie.
To jest dobre pytanie. Ale Bartek będzie za chwilę w pracy, więc jak postoisz tutaj z godzinkę, to może mnie zastąpi.
Ja się boję, jak cholera.
Mamy czas. Ale czego?
Jak cholera.
Tu naprawdę nie ma czego się bać. Przed tobą, za to, pod tobą jest przepaść na dziewięćdziesiąt metrów.
Dobra, ale niech tylko mi pan powie, ile się leci, serio.
Musisz tylko złapać.
I ja skoczę.
Dobra, trzy i pół sekundy. Złap kamerkę dwoma rękoma.
Trzy i pół. Trzy i pół.
Miałaś skoczyć. Tak się umawialiśmy.
Dobra, ja skaczę, tak.
No to super.
Tak. A, a mogę jeszcze coś powiedzieć?
Złap kamerę. Ale to już się umawialiśmy, że skaczesz.
No dobra. Kinga, kocham cię, <laughs> ale zabiję was, dziewczyny, wszystkie. Dobra, y, muszę dołożyć, tak?
Tak. Taki jest plan. W sensie, bez tego nie wyskoczysz.
Dobra, i pan liczy. I ja skaczę.
Fajnie to zaplanowałaś, podoba mi się.
Dobra, ale zamknę oczy chyba.
Okej.
Na początek przynajmniej.
Dobra.
I muszę, nie mogę ugiąć nóg? Czy mogę?
Nie wiem, naprawdę nie wiem. Mało wiem. Jakby, jak ugniesz, to będzie dobrze. Jak popełnisz jakiś błąd, to najwyżej gruchniesz o ziemię. I, i, i tyle, nie? Ale jakby póki co jeszcze dzisiaj nikomu nic się nie stało, więc...
A ile osób skakało dzisiaj?
Pierwsza jesteś.
Nie.
Złap kamerkę dwoma rękoma.
No dobra.
Bo nam zawiewa tutaj.
Właśnie czuję.
Za chwilę będzie wichura. Huragan. Przechylasz się do przodu, jak ścięte drzewo na trzy, dwa, jeden.
Dobra.
Pan.
Boże, Kinga! Boże! Ja żyję! Zarobiście! O! O Boże! Mamo, kocham cię, przepraszam, że ja to zrobiłam. O, o Boże! O!
Jak tam było?
<laughs> Świetnie!